Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Czy sobie tylko poprawię tutaj tą kamerkę. <laughs> O, dzień dobry kochani. Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Kinga Roszczyniała, terapeutka holistyczna. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z takim tematem emocji, a w zasadzie chcę się odnieść do tego komentarza, który być może widzieliście, właśnie napisała Ala, czyli jak sobie radzić z silnymi, nawracającymi emocjami. Ona chyba nawet użyła takiego słowa, jak je wyeliminować, jak się ich pozbyć i właśnie budować te pozytywne uczucia, żeby te emocje nie nawracały. Cześć Kasiulka, witam Was serdecznie kochani, widzę, że już dołączacie. Żeby te emocje, żeby te emocje nie nawracały, bo właśnie podświadomość jest bardzo mocno do nich przywiązana. Najważniejsza kwestia tutaj, kochani moi, to jest taka, że emocja, emocje nasze wszystkie tak naprawdę pełnią funkcję informacyjną, czyli one są dla nas tylko jakąś informacją. I teraz to, co my z nimi robimy dalej, to, to już jest jakby jest inna sprawa, bo czasami wchodzimy, czasami przeżywamy, tak? Czasami, e, wiecie, mm, że tak powiem, wzbudzamy, napełniamy się tymi emocjami, nakręcamy się na te emocje, więc to już jest jakby dru- kolejna, kolejna sprawa. Ale pierwsza rzecz to jest taka właśnie, że jest informacja, która jest dla mnie. Emocja stanowi właśnie taką, jest taką informacją dla nas. I teraz, kiedy my właśnie mamy takie poczucie w życiu, że mimo różnej pracy, różnych wysiłków, te emocje cały czas nam ciągle nawracają, być może nawet te same, być może nawet cały czas te same, na przykład, nie wiem, złość, gniew, żal, pretensje i tak dalej, i tak, frustracja jakaś. I nie potrafimy wyjść z tego stanu, nie potrafimy wzbudzać innych uczuć, tak? Bo jesteśmy tak do tego przywiązani. No przede wszystkim wtedy, kiedy nie potrafimy sobie z tymi emocjami radzić. Zazwyczaj jest tak, moi drodzy, że jeżeli jest jakiś impuls mm, emocjonalny, to albo silna emocja, silny ładunek emocjonalny, to my już chcemy coś z tym zrobić, tak? Już od razu chcemy coś z tym zrobić, żeby przestać to czuć. Czyli albo wzbudzić w sobie jakieś inne uczucie, albo udajemy, że tego nie ma, albo po prostu, wiecie, się od tego odwracamy, albo to odpychamy, albo tak jak mówię, na siłę próbujemy to zrobić coś z tym, żeby tego nie czuć. I te wszystkie działania, być może jest ich więcej, być może e, macie jeszcze jakieś inne pomysły, mm, albo nawet nie pomysły, kochanie, strategie, które zauważyliście u siebie, e, które rozpoznajecie, które oddziaływują, których używacie tak naprawdę właśnie wtedy, kiedy te emocje się pojawiają. I to jest ten moment, kiedy my świadomie albo nie próbujemy się odgrodzić od emocji. Próbujemy się oddalić, próbujemy się od nich odwrócić. Czy my je zamrażamy, czy my je, czy my się, czy my udajemy, że ich nie ma, czy my chcemy jak najszybciej coś z nimi zrobić. To wszystko jest spowodowane tak naprawdę tym, że nam się wydaje, że jak najszybciej się tego trzeba pozbyć. No i teraz, wracając do tego, co mówiłam na początku. Zobaczcie sobie, kochani, to w takim wypadku w jaki sposób ja mam rozpoznać informację, która płynie z od, od emocji, którą ja w tym momencie czuję, jeżeli ja nawet nie chcę na tą emocję patrzeć, jeżeli ja nie pozwalam sobie, żeby tą emocję poczuć, jeżeli ja nie chcę jej przeżywać, nie chcę jej doświadczać, albo wydaje mi się, że czym prędzej powinnam to, nie wiem, zastąpić miłością, radością, czy nie wiadomo jeszcze czym. <laughs> No, to w, to w takim wypadku, jeżeli ja w taki sposób podchodzę do emocji i używam tych różnych strategii i z taką intencją na to wszystko patrzę, nie ma się co dziwić, że ta emocja cały czas powraca, powraca, powraca. Dlaczego? Bo ja nadal nie przyjęłam jeszcze tej informacji. Ja nadal nie wzięłam tej informacji. Ja cały czas tylko odpycham, odpycham, więc jakby teoretycznie problem jest absolutnie nierozwiązany. Ja się tylko, wiecie, tylko się kręcę w kółko. Tylko się kręcę w kółko. Żeby nauczyć się jakby rozpoznawać, jakie, jakie informacje niesie dana emocja, trzeba przede wszystkim mieć z tą emocją kontakt. Czyli jeżeli ona się we mnie pojawia, na przykład, nie wiem, złość, w cudzysłowie nawet tak, nie wiem, bez powodu, tak, bo nie ma żadnej sytuacji, która, no, która gdzieś tam wywołała, a, a, a ja ją czuję, albo czuję, nie wiem, gniew, czuję frustrację, Ech, to ja najpierw, żeby tą emocję przetransformować, to ja najpierw, kochani, w cudzysłowie łapię kontakt z tą emocją. Łapię kontakt z tą emocją, czyli nie robię niczego, co ma za zadanie i co ma na celu tą emocję odepchnąć, odrzucić, zamrozić, udawać, że nie widzę, albo jak najszybciej tylko zastąpić jakimś uczuciem pod tytułem radość, miłość, żeby tylko tego nie czuć. Po prostu tego nie robię. Bo jeżeli to zrobię, to będę miała taki sam skutek. Ja to odrzucę, ale to wróci za jakiś czas jak bumerang. Trzeba się nauczyć odczytywać informacje, które niosą nam emocje, bo to jest indywidualne, no bo wiadomo, dzisiaj mogę czuć złość z jakiegoś tam powodu, ale jutro z jakiegoś innego. Nauczyć się odczytywać, ale żeby to zrobić, moi drodzy, to ja muszę mieć kontakt ze swoją emocją. Czyli ja muszę ją pozwolić sobie ją poczuć, pozwolić sobie popatrzeć, popatrzeć na nią, czyli mogę zrobić coś takiego, że sobie, wiecie, czuję, czuję złość, czuję poirytowanie, siadam sobie, zamykam oczy, zamykam oczy i zadaję sobie tak, i zadaję po prostu sobie pytanie, okej, okay, na co ja tak naprawdę się złoszczę? Tak? Albo czym ja tak, tak naprawdę jestem sfrustrowana? Czym ja tak naprawdę jestem sfrustrowana? Jeżeli mam odpowiedź, to dopiero z tym coś robię. Na przykład czuję się sfrustrowana, bo nie wiem, bo nie czuję się kochana. I to jest informacja, którą przynosi mi właśnie ta emocja. To jest informacja, którą niesie mi moja emocja. Więc jak ja mam tutaj przetransformować, widzicie, cokolwiek, jeżeli ja nie chcę, jeżeli ja właśnie nie chcę w ogóle czuć tej emocji? No tego się po prostu nie da zrobić. Tego się po prostu nie da zrobić. Dlatego ważne jest tak bardzo to, żeby najpierw to poczuć, zadać sobie pytanie, złapać kontakt. Złapać kontakt ze sobą i ze swoją emocją. I jak ja mam ten kontakt, jak ja wiem, co mi, z czego wynika ta emocja, to ja dopiero mogę coś z tym zrobić. Czekajcie, popatrzę.